Tych najmocniejszych wstawiać do składu, niech walczą ile sił mają.
No naturalnie, że każdy już wie, że na, ta nasza ławka nie jest e, z, za szeroka, jak to się mówi, czy za długa. E, ławka jest króciutka i, i, i trzeba rzeczywiście e, się modlić czasami, żeby e, tych kontuzji było jak najmniej, e, żebyśmy mogli w komplecie mecz po meczu grać.
Trenerze, nie było dzisiaj Murawskiego, nie było Arboledy, nawet nie było tego za, za bardzo widać. I ta gra w obronie poukładana, w drugiej linii e, Dżurdżewicz na zmianę z Nijaczem, to tak we, we dwóch na pół to jest jeden Murawski, tak?
Tak, można powiedzieć, że, że czterech e, tych podstawowych zawodników nie grało od początku i, i to się da, daje w znaki, bo e, okej, mo, mo ten puchar mógł być, mógł się podobać, ten, to spotkanie, ale, ale ja nie jestem zadowolony, bo ja wiem, że potencjał jest większy i lepiej można grać. Okay, musimy poczekać też na, na boisko, jak trochę y, się odbije ta trawa, no to będzie równiejsze i będzie lepiej można pograć z pierwszej piłki szybko, to co potrafimy.
Ale jednocześnie trener tak mówi o tych osłabieniach, a jednocześnie jakoś tak trener z tej ławki rezerwowych nie wpuszcza, nawet w takiej sytuacji, jak jest prowadzenie u siebie w Pucharze Polski, mecz w miarę już widać, że rozstrzygnięty, a trener ciągle jednak gra tym podstawowym składem.
Marcin, chciałeś Handzicza zobaczyć dzisiaj na boisku,
Je, e,
Tak, na
tak?
jest,
przykład chciałem zobaczyć Handzicia w końcu w akcji.
e, może jeszcze zobaczymy jeszcze e, gry, czy półtorej miesiąca, także tych meczy trochę jeszcze jest. E, ja uważam, że jeżeli e, ta maszyna funkcjonuje, to nawet jakieś e, ogniwo jest słabsze, a drużyna wie, że trzeba nadrabiać coś za to ogniwo. Wejdzie nowy piłkarz i czasami wszystko się e, psuje. Także ja jestem ostrożny, jeżeli zawodnik nie melduje, że, że nie potrafi, tak jak dzisiaj, e, że nie ma sił, czy, czy, czy coś z kontuzją jest, tak jak dzisiaj Djurdjević Iwan, no to wtedy się zdejmuje zawodnika. Jeżeli o, każdy mówi, pytam e, Peszki, pytam e, Lewandowskiego, nie, trenerze, wszystko jest okej.
A tak a propos kontuzji, co z Rengifo, wiemy, co się stało?
E, no, coś z kolanem jest, ale, ale, ale co, co naprawdę to dopiero